Witamy serdecznie. Pozdrawiam Państwa z siedziby CHF Nieruchomości. Znajdujemy się w Sulechowie przy ulicy Jana Pawła II 51. Czym się zajmujemy, co robimy i przede wszystkim po co to robimy? Świadczymy usługi z zakresu pośrednictwa w obrocie nieruchomościami, ale również geodezji, wyceny nieruchomości, wykonujemy świadectwa charakterystyki energetycznej, jak i zajmujemy się pośrednictwem finansowym i ubezpieczeniowym. Możecie z nami nieruchomość sprzedać, wynająć, znaleźć swoje własne wymarzone M i dotyczy to zarówno nieruchomości gruntowych, zabudowanych mieszkań, czyli lokali mieszkalnych, jak i tych komercyjnych. Obsługujemy zarówno pojedynczych klientów, jak i większe podmioty. Także zapraszamy serdecznie do kontaktu. Przede wszystkim zapraszamy do obserwowania nas na mediach społecznościowych, jak i na nasz kanał na YouTubie CHF Nieruchomości. Nasze numery telefonu są dostępne na dole ekranu, jak i znajdziecie je na stronie internetowej. Codziennie w biurze czeka na Was Pani Diana Mania, która merytorycznie przeprowadzi Was przez cały proces uzyskania kredytu hipotecznego, gotówkowego, jak i firmowego, a także pomoże Wam w uzyskaniu ubezpieczenia dla swojej nieruchomości, ale również też takiego na życie. Jeśli chodzi o mnie, pomogę w wycenie nieruchomości, opowiem o procesie sprzedaży, jak i najmu. Dodatkowo do kontaktu pozostaje Pan Kamil, który również niedługo rozpocznie swoje działania w zakresie pośrednictwa w obrocie nieruchomościami. Zapraszamy serdecznie również na naszą stronę internetową. Jeśli chodzi o rozmowy i wywiady, po co, dlaczego i jaki to ma cel? Zakup nieruchomości jako cały proces często jest związany z niemałym bagażem emocjonalnym, jaki jest bardzo energetycznie wyczerpujący dla klienta, czy też dla osoby, która robi to raz czy dwa razy w życiu. My jesteśmy po to, aby Wam pomóc, zaopiekować się, zadbać o wszelkie rzeczy ze strony stanu prawnego, jak i faktycznego. Pomagamy Wam zrozumieć, na czym to polega i taki też jest cel, żeby dać się poznać, żeby wyjść troszeczkę do rynku, pokazać, że nie taki diabeł straszny, jak i troszeczkę zmienić, no niestety, pejoratywny wydźwięk profesji pośrednika, który obecnie na rynku panuje. W moim odczuciu mieliśmy do czynienia z hossą na rynku nieruchomości. Czasy covidowe, jak i moment po pandemii charakteryzowały się wielkim boom. Dość dużo było sprzedaży, dużo dostępnych lokali, otworzyło się wiele biur, z czego się bardzo cieszymy, ponieważ popularyzacja tego zawodu jest niezwykle ważna, ale zapominamy o tym, żeby zwrócić uwagę właśnie na tę merytorykę, która powinna stać za każdym pośrednikiem.
Na co należy zwrócić uwagę? Przede wszystkim sprawdzajcie, czy osoba, która z Wami podpisuje umowę współpracy, posiada licencję pośrednika nieruchomości w obrocie nieruchomościami, jakie opinie ma dane biuro, ile lat jest na rynku, jakie dana osoba ma doświadczenie, ponieważ tutaj to jest na tyle interdyscyplinarna dziedzina, że musimy wiązać i łączyć kropki z zakresu i geodezji, i prawa, prawa cywilnego, wiedzieć, co się dzieje i co w trawie piszczy, jeżeli chodzi o podatki od nieruchomości, jakie umiejętności miękkie, dlatego że niekiedy sprzedaże kończą się mediacjami czy koniecznością przeprowadzenia negocjacji z klientem. Nie zawsze jest to proste i wymaga to pomocy profesjonalisty. Boicie się często prowizji i słyszymy pytania, za co my mamy Wam zapłacić, skąd się biorą tak wysokie prowizje i dlaczego tak się dzieje. High risk, high reward. Słuchajcie, my jako pośrednicy inwestujemy nie tylko finanse, ale całą swoją energię w proces wypromowania Waszej nieruchomości. To nie jest tylko, nie powinno to być tylko wrzucenie ogłoszenia na Otodom i czekanie, bierne czekanie, aż zadzwoni klient, bo to możecie zrobić samodzielnie, mniej lub bardziej efektownie. Natomiast przede wszystkim jest to doradztwo w zakresie stanu prawnego nieruchomości. Na przykład przychodzicie z nieruchomością gruntową, podpowiemy, czy lepiej dokonać podziału geodezyjnego, czy jest możliwy, kierujemy na spotkanie z geodetą i jak ją zareklamować. Widzimy od razu na podstawie własnego doświadczenia i znajomości rynku, jak i potrzeb tego rynku, na co zwrócić uwagę przy promocji danej nieruchomości. Co więcej, wiemy, jakie narzędzia zastosować, żeby dotrzeć do jak najszerszego grona klientów. To są banery reklamowe, reklamy płatne w social mediach, czyli tak zwany marketing sponsorowany, jak i posiadamy własną bazę klientów. Następnie prowadzimy Was za rękę przy samym akcie notarialnym, przeprowadzamy negocjacje, podpowiadamy, kiedy emocje są zbędne, a kiedy należy faktycznie postawić się do pionu i zwrócić uwagę na coś, co wymaga naprawdę poświęcenia i zadbania o każdy szczegół. Taka na przykład jest umowa przedwstępna sprzedaży, której redakcja i prawidłowa konstrukcja może ciągnąć za sobą bardzo poważne konsekwencje. Także zapraszamy do weryfikacji biur, zapraszamy do otwarcia się na współpracę z pośrednikiem, ponieważ w perspektywie czasu może Wam to ułatwić i przynieść dużo więcej korzyści. Zapraszamy serdecznie. CHF Nieruchomości, Christiana Frąckowiak.